Witam Was w Astrotarocie Drogi Rozwoju. Przygotowałam czytania na całą porę roku. Zapraszam do polubiania, subskrypcji, dzielenia się treścią. Izabela Kiełbowska dla Was.
Ktoś jest blisko. Ten król czuje się na swoim tronie pewnie. Jest to co prawda tron drewniany, czyli taki, który nie jest może najbardziej trwałym z tronów, bo łatwiej jest podpalić drewniany tron niż na przykład kamienny, to jednak czuje się pewnie i nie ma poczucia, żeby coś mu zagrażało. I wcale nie znaczy, że coś tu komuś zagraża. Wiecie co, ja dołożę tu kartę z klasycznego Waite'a i chcę sprawdzić, czy mu coś zagraża, czy nie. Bo tak mnie to teraz zaciekawiło. Wy bliźnięta rozumiecie, też jesteście ciekawskie, chcecie wiedzieć. O, jeszcze taka w miarę nowa talia klasyczna. Chociaż klasyczną to ludzie nazywają inną talię, ale ja nie przepadam za tą inną. Każdy ma swoje preferencje. Wszystko jest zależne. Macie inny horoskop, co innego będziecie lubić. No proszę, coś mi tu wyskoczyło. No już wystarczy. Może coś jeszcze zagraża, ale nie jest to takie istotne. Ale czy właściwie zagraża? Myślę, że lepiej będzie odpowiedzieć na to pytanie w ten sposób, że należy zwrócić uwagę na podejmowane działania, ten król powinien zwrócić uwagę na podejmowane działania, o widzicie, żeby wam się coś nie pokręciło nie w tę stronę, co trzeba. Na to, gdzie te działania są podejmowane, kto tutaj biegnie i działa, w stronę królowej kielichów. Kobiety, która ma dużo emocji w sobie.
Ale ja nie mam poczucia, żeby tutaj coś zagrażało. Jakby ktoś wstał i gdzieś ruszył, gdzieś pojechał. Może po prostu do swojej matki. Albo do cioci. Albo do kogoś innego. Ale kluczowe jest to, że to jest ktoś, kto ma sporo emocji w sobie i one są na odpowiednim miejscu, w odpowiedniej pozycji. Może ktoś tutaj rusza, bo chce jakby doświadczyć tej uczuciowości, tych emocji. Ale zasadniczo kluczowe jest to, że nasz król Pentakli siedzi u siebie na tronie, chociaż ten tron wydaje się dość samotny, ale czuje się tu dobrze, z jakimś tutaj niewielkim towarzyszem. I tak, i to tyle. Siedzi i obraca, obraca. Nie mam poczucia, żeby ta szara eminencja zagrażała tej postaci. Tej widocznej postaci, która się przed nikim nie ukrywa. Ja czuję wyraźnie, że ten ktoś jest pewny na tym tronie. Tam, gdzie jest. Tam, gdzie go pokazano. Ale to nie jest złudna pewność siebie. Słusznie. Jest ktoś pewny? I dobrze. Niech będzie. Nawet jak ma nad głową kogoś, kto usiłuje trochę w niego od jakiejś dziwnej strony uderzyć, ale jest to ktoś niedoświadczony i ktoś, kto niewiele może zdziałać tym, co mówi. Albo niedoświadczony, albo zachowuje się w niedojrzały sposób. Jakby ktoś miał taką kiepską argumentację, która nie trafi do kogokolwiek, kto jest w jakiś sposób doświadczony. Ta argumentacja może jedynie trafić może trafić do jakiejś grupy osób, które są młode albo nie znają się na jakimś intelektualnym temacie.
Ale poza tym to nawet nie mam ochoty przybliżać tej karty. Jakby to nie było szczególnie istotne. Ale jest na tyle istotne, że gdzieś przyciągnie w jakimś momencie waszą uwagę. I na ten temat nachodzi znów właśnie ktoś też znów taki trochę mniej doświadczony, może młodszy od was. Albo zdający się być młodszy. Tu mamy pazia miecza odwróconego, a tu mamy pazia denarów, tak jakby na boczku. Nie wiadomo, w którym momencie. Znaczy w sumie, no właśnie. <laughs> Trudno jest powiedzieć, kiedy, jak, w którym momencie ta osoba dobrze zajmuje się tym, co posiada. To jest ktoś taki trochę młodszy, który coś ma. Trochę ma, trochę nie ma, tak jakby ma w połowie. I jeszcze nie do końca wie, co ma z tą materią zrobić. Jakby ta osoba pośrednio przez kogoś jeszcze łączyła się z królem i jeszcze ktoś tu jest, kto może być trochę ukryty, bo czasem mi wyskakują takie karty, które nie są do końca tarot, które są takim jakby dodatkiem do tarota. Jakby ktoś był skryty za tą kartą tarota, więc może być tak, że ktoś, kto jest, ma cechy, ktoś jakby był, skrywał się za obrazem cesarzowej, ale nie wiadomo, kim jest autentycznie i czy na pewno tam jest. Może to jest jakaś postać nieżywa, tylko z książki, jakby z ilustracji. Jakby ktoś tu gdzieś się skrywał i był gdzieś powiązany z wartością tej młodszej osoby. Możecie mieć poczucie, że coś trwa zbyt długo i poczuć się zmęczeni. Możecie poczuć się zmęczeni sytuacją, w której gdzieś blisko tych wypowiedzi młodocianych Trzeba wykuwać. Trzeba wykuwać samego siebie lub wykuwać coś dla kogoś. I robić to na oczach osób, które są poważane i uważani są ci ludzie za jakiegoś typu hierarchów. Ludzie, którzy są niejako w swoim pałacu, w swojej przestrzeni i patrzą wam, no może nie do końca na ręce, ale patrzą trochę na to, co robicie, co wykuwacie, czy ktoś tu zerka, przynajmniej jedna z tych osób zerka na to wykuwanie. Kto jest widoczny i kto coś koryguje, kto dąży do perfekcji, do mistrzostwa w działaniu, kto wykuwa jakąś postać i komu przyglądają się ważne osoby, ważne osoby, które zdają się mieć jakąś prawdę, która nie pochodzi od nich. Ale te osoby mają prawo i przyzwolenie i akceptację wielu innych, by to interpretować, by tę prawdę interpretować, by interpretować to, co jest ważne, ważne słowa. Kto ma blisko siebie księgę, kto ma blisko siebie coś, co jest nie do końca dostrzegalne dla innych, ale ten ktoś trzyma to tak blisko, jakby z czułością, jakby miał w rękach coś, co ma w sobie dużo treści.
Jakby nie chciał tego puścić. I mam wrażenie, że tu jest coś pozytywnego, może być. W tym trzymaniu raczej, no może jest tam jakaś nutka, taka jakaś, która mogłaby dać nam do myślenia, czy aby na pewno dobrze jest to trzymać. I ta osoba to trzyma. Ale jedno nie ulega wątpliwości, dlatego kto to trzyma, jest to ważne. I nie zamierza tego puścić. I bez tego jakby nie czułby się do końca jakby sobą. Trochę tak, trochę nie, albo prawie jakby mu czegoś trochę brakowało chwilami. Wyjątkowo się ta postać zaznacza w waszym czytaniu na jesień. Bo karty mogą być takie same, ale w różnych chwilach ten czy inny element przyciąga bardziej. Tutaj przydaje się intuicja i takie podążanie za tym, mówiłam na jednym z wykładów o intuicji. Moi drodzy, poświęćcie temu chwilę. Może tu jest coś, może wy macie w rękach coś, czemu należy chwilę poświęcić. Niezależnie od tego, czy ktoś czeka, czy nie. Czy ktoś na coś czeka. Nie spieszcie się. Nie spieszcie się, bo trzymacie to gdzieś nad tą siłą. Ktoś to trzyma. Jakby księga, czy coś tego typu było nad głową naszej szarej eminencji, co ciągnie za sobą jakiś dylemat.